Cześć, z tej strony Namori, witam was w grze Żywe Trupy The Walking Dead, pierwszy sezon. Uff, tak więc, cóż mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tyle, że rozpoczynamy rok szkolny z grubej rury od gry studia Telltale Games czy coś. Właśnie leci na górze, widzę. Spolszczenie, jak widzicie, udało mi się wgrać, więc będzie wszystko fajnie śmigać, mam nadzieję. Tylko momento, uno, jakiś stoper czy coś. Dobra, stoper już leci. Tak więc my zaczynamy grę. Oglądałem w sumie całą serię u Rocka, również u Tivolta i ta gra bardzo spodobała mi się, bardzo wywołała u mnie wrażenie takie, wiecie, pozytywne oczywiście. No i zawsze chciałem nią zagrać, a że nadarzyła się okazja, no to jedziemy. Oczywiście gra, tutaj już mój brat zaczął, hehe. Gra będzie nagrywana od początku do końca i tą serię na pewno skończę, gdyż gra jest epicka. Nowa gra. No to cóż, lecimy. Aha, jeszcze tu coś mam. Wybór stylu wyświetlenia standardowy. A coś klikłem, chuj wie co, ale dobra. Epizod pierwszy, nowy dzień! Grajmy. Wczytywanie, bardzo ciekawe. Takie oldschoolowe bym nazwał. Ale już zamykam mordę. <gasps> Tak, bardzo dobrze. To jest dobra gra. Dobrą grę włączyłem, już wiem, dziękuję bardzo. New day is coming. To jest nasz główny bohater. Lee, jeśli się nie mylę. A to nie jest nasz główny bohater, jakiś stary dziadek, jeśli się nie mylę.
Well, I reckon you didn't do it then.
Oczy zwisajcie. Na 1, 2, 3 wybieram, tak?
Why do you say that?
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the I didn't do it.
And what do you say?
I say, yep, I know you didn't.
Tak. Tośmy se pogadali! Użyj myszy, żeby się rozejrzeć. Powiem wam szczerze, że mysz nie chodzi tutaj zbyt płynnie. Jest ustawione na maksa, a i tak jest chyba czułość 20, więc możecie sobie wyobrazić, jaka to męka jest. Porozglądałem się bardzo ciekawie. Jedziemy tutaj, drugi pas, tutaj jakiś las, zjazd, fajnie, ciekawe, coś mogę zrobić, czy... O, tu mam. Spójrz na lusterko.
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
You're from Macon, then?
Yep, came up to Atlanta to be a city cop in the 70s. I always wanted to work a murder case, like that senatorial mess you got yourself mixed up in. With all due respect.
Wpakowałem się jakąś
Real shame that is. Hell, the whole family used to be regulars at your folks' drugstore right in downtown.
senatorem Bubę.
Still there?
Sure is.
Good.
Znów sam mogę z nim pogadać? A jak?
I got a nephew up at UGA. You teach there long?
Going on my sixth year.
Byłem nauczycielem!
You meet your wife in that one?
Coś się dowiaduję. O, żona, drażliwy temat.
You want to know how I see it?
I got much choice?
Sure don't.
Ależ ja rozumiem tą aluzję. A!
Regardless, could be you just married the wrong woman.
Pierdol go.
<sighs>
Co ja klikłem? Wójtowi. Ale chyba nie pierdol. Jedynkę klikłem. A, tam się łotają nieźle. Jadą na Ukrainę. Putin atakuje. Biały konwój.
Zaś se z nim pogadam pewnie?
I'm driving this man once.
A nie.
He was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses. And he just wailing back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting.
Może był serio niewinny.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane. And I tell him he's got to stop, that that's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama. Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
Maybe he was innocent.
Dokładnie.
Innocent? They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself. It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
Tak.
I got another good one for you.
Fajny komputerek ma pan po prawej, tak w ogóle.
This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
Kurwa!
This other time...
Jakiś ziomek. Tak to jest! O chopie, duża grapa była chyba. Tak to jest, jak się pierdoli zamiast prowadzić. No. W sumie ta gra się sama... O, grubo widzę. Sama komentuje, mój komentarz jest zbędny, chociaż zawsze tam te swoje 3 grosze muszę dorzucić. No wybaczcie mi. O, ciarki mi przeszły bez jaj. O, albo mi zimno, albo zaczyna się. O, zimno, serio. Mam ciary na łapach.
Oh, shit.
Czyżby to moja krew? Na... To nie siedzenie, czy...
Thirsty. Ah!
Pić.
Fuck! My leg.
Kurwa. O! A pan kierowca Kaj jest. Aha, dobra. Nie było pytania. Tu coś jest. Patrz, strzelba, widzisz?
Why the hell did he have his gun out?
No ja wiem dlaczego, no ale...
Hey! Hey, officer! Are you all right? I'm still cuffed back here!
<laughs> Chyba na mnie pomoże. Chociaż...
Officer? Oh, that doesn't look good. He wasn't ejected from the car.
No... Może i go wyrzuciło. Czekaj, to jest dziwna jakaś... Aha, tu jest lewa, tu jest prawa. Dobra, czaję. Z buta wjeżdżam. No zaraz jeszcze coś tu mamy. Oprócz z buta wjeżdżam, chyba nie za bardzo. To z buta wjeżdżam.
O, jest siła. Co my tam mamy?
I need to drag myself out that window.
Czyli muszę nacisnąć W, tak? Dawaj. Dwa. Ja. Och, kurwa. Poleciał jak. No, grapa była dosyć duża, muszę to przyznać. Ale auto jak na taką grapę, to tak. Uuu. Aby iść wzdłuż wozu. No dobra, to idę. Idę, co tu się wokół mnie dzieje. Nie za bardzo, nie za bardzo. Nie podoba mi się ta muzyka. Właśnie nie pamiętam, czy on wstanie, czy nie.
The officer's shotgun is over there.
Wezmę sobie. To jest gra o zombie. To wszyscy wiedzą. Lepiej sobie wziąć.
Looks empty.
Noż!
It'll be easier to carry with these cuffs off.
Ale weź! Proszę cię, weź. Kaj ty leziesz! Ja ci nie każę, durniu. Aha, i ta sama cutscenka, dobra.
Looks empty.
Ale wiesz, zawsze można z kolby dupnąć komuś w łeb.
It'll be easier to carry with these cuffs off.
Tam jeszcze coś mogłem. O, nabój. No, można i tak. Dawaj, dawaj. Na WF-ach nie próżnowałeś. Dasz radę. Proszę, teraz naładujmy. Wszystko bezpiecznie. Dajesz radę.
Looks empty.
Lee, dajesz radę.
It'll be easier to carry with these cuffs off.
Ale po co wziął ten nabój? A myślałem, że go teraz wiesz. Dobra, ciul, trzeba iść po te kluczyki.
Officer?
Nic nie poradzę. Aha, ja nie mogę tak. Dobra, myślałem, że już tylko na W mogę. Ale w koło jest wesoło. Jak on wstanie, będę miał zawał.
God damn. Officer? God damn. Officer?
Jaki remix. O, są klucze? Tak.
Shit.
No kurde, Lee! Robisz mi tu... No. On teraz wstanie pewnie. Jeb.
No. O nie, był zapis, nie podoba mi się to.
Officer?
No wiedziałem! Szlag by cię trafił, jasne.
Holy shit!
Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
What in the hell?
No, zombie. W dupę. Dobrze, że wziąłem ten nabój, bo by było...
Get away from me!
Jebej, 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 jebej. Ziomek. Ja nie mam tutaj takiego sensitivity i w ogóle.
Don't make me do this!
Zginę, no. O, powiem wam szczerze. Gra robi wrażenie, jak się gra nią, a się ogląda, też całkiem inne wrażenia.
Man,
No, grubo.
his skin's all rotten and he smells like shit. What the hell is this?
The Walking Dead. Mogę coś zrobić oprócz tego powiedzieć, że no.
Are you dead? Hey! Are you dead?
Tak! Łeb rozwalony. Czy pan może jeszcze żyje? Chciałbym zrobić coś. Lecz nie mogę nic. No, ciekawie, ciekawie, nie powiem. Oj! O!
Help! Go get someone! There's been a shooting!
I se poszła. No pięknie. Bardzo pięknie. Lity łamago. Musimy spieprzać jak najszybciej. Ale nasze tempo chodu jest takie, wiecie, porównywalne, Boże święty. Powtórzę po raz kolejny, lity łamago. Wczytywanie. Udało nam się uciec. Uff, jest grubo. A, przez płot chyba nie przejdę. A nie, oni już są za płotem. Albo nie, nie, za płotem, dobra. W miarę luz. No, idźcie tam se w pizdu. Uff.
Jesteśmy na podwórku.
Hello? Anybody?
Hello? Is it me you looking for? Co ja? O, jaka kamera, dobra. Co my tu mamy ciekawego? Zestaw do herbaty.
I'd fill one of those teacups with some bourbon if I could.
Ja, mógłbyś. Wiem, że tu siedzi ta mała, bo już to oglądałem. <laughs> No cóż, no nie będę ukrywał, nie?
No ladder. I'm not getting up there anyway. This leg the way it is. Help! Anybody up there?
Wyłaź! Wiem, że tam jesteś.
Hello? Anybody in there?
Jakiś pies sąsiada się wściugi szczeka. Wściekł, znaczy wściukł, tak. Welcome. Domek na drzewie, zestaw do herbaty, krawężnik nie do przejścia.
Maybe I'll just go for a dip.
Aha, to jest basen.
Somebody! Yell if you can hear me!
Wbijamy do domu. Ech.
I wonder if anybody's home.
Tak. Proszę wejdź.
Hello? Anybody home? I need a little help.
Oj, jeszcze krótkie cięcie musiałem zrobić. Przepraszam z góry. Znaczy z góry, z dołu, przepraszam. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Myślę, że takie 15-16 minutowe odcinki będą akurat. Gdyż myślę, że takie dłuższe, no chyba że chcecie dłuższe, to już od was zależy. Na razie 15. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. W następnym filmiku wejdziemy sobie tam za drzwi i zobaczymy, co będzie. Do usłyszenia.